Oddam mikrofon Krzysztofowi Kozłowskiemu. Mam przyjemność z panem Krzysztofem Kozłowskim współpracować w ramach Rowerowej Agencji Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Pan Krzysiu powie jeszcze na temat kilka słów.
Z grupy Szczecin na rowerach i Gryfus. Oddam mikrofon, parę zdań panie powiedzą na temat ostatniej imprezy, którą odbyły.
Nie wiem, szlak od Ranysa, bardzo ładny, bardzo długi. Dziennie robiliśmy około 120 kilometrów. Skończyliśmy w Świnoujście z czwórką, także przedłużył się. Ogólnie zrobiliśmy ponad 600 kilometrów. Polecamy wszystkim, przepiękny szlak, cudowni ludzie.
Prosimy o ustawianie się tutaj w centralnej części rynku, na tle, tutaj przy fontannie i przed fontanną. Nastąpi teraz wielkie boom, pan Tadziu nam cyknie fotkę. Nie tylko Tadziu i Sławek na balkonie.
Do środka bardziej, do środka! Panie starosto, tam coś do zdjęcia. Panie starosto, idziemy tam, tam. Pani Agnieszko, proszę tam. Tak. Tak, tam, tam proszę, tam proszę.
Witamy serdecznie i oddam mikrofon.
Witam serdecznie. Razem przejechać znowu tą trasę. Chciałbym Państwu serdecznie życzyć miłej podróży i właściwie chciałbym powiedzieć o tym, że przygotowaliśmy dla Was, dla tych, którzy promują ekologiczny styl życia, atrakcje. Jedną z nich były koszulki i odblaski, które już Państwo otrzymali na pamiątkę tego.
Pozdrawiamy!
Powoli Julia.
Może na samochód?
Na razie tak udajemy, że jedziemy. Ale ciężko tak jechać. Gdzie?
Się kupy trzymaj.
A chłopaki, dawajcie wyjedziemy na
Dobre,
Niech ci powie Marian, ile zrobił w Kołobrzegu kilometrów. Do Gąsek i z powrotem. 60.
Pan Gabriel zapowiedział, nastąpi ogłoszenie wyników, które już wcześniej dotarło. Natomiast będzie uroczyste rozdanie nagród dla laureatów konkursu fotograficznego Gatunki chronione wokół nas. Tak, taki konkurs został ogłoszony 2 miesiące temu. Skierowany był do mieszkańców powiatu. Nadesłano blisko 30 prac. Tak jak patrzymy, ile nas tutaj jest osób, znalazło się 30 odważnych osób. Teraz pewnie każdy myśli, że ma pełno zdjęć, które mógłby nadesłać.